Cześć, Donald Rocher, z tej strony Alvaro, tak zwany Alvano i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Jak sami widzicie, zatrzymaliśmy się w tym samym miejscu co wcześniej. E, jak widać, Leverkusen ma bardzo, bardzo mocny skład. Aż mają trzech bramkarzy. E, dosyć ciekawe wybory. E, formacja niezmieniona,
Thank you, guys. Thank you for joining us. We'll take questions now.
ale miejmy nadzieję, że to nas nie zatrzyma przed wygraną. Lecz niestety, jeszcze to potwierdzę potem, ale wydaje mi się, że gramy pierwszy mecz u siebie. Ja mówię niestety, ponieważ wydaje mi się, że lepiej e, mieć pierwszy mecz na wyjeździe.
But that's all we have time for today. Thank you.
No i niestety mamy pierwszy mecz u siebie, ale dobra. Højlund, e, man of, man of the match dostał w ogóle za tamten mecz z Liverpoolem, więc teraz też musi wejść. Tomori, myślę, że musi wejść Yoro. Albo nie, da, dajmy szansę Mosquerze, Mosquera. Zobaczymy, czy sobie poradzisz. Gramy i czy wygramy na Old Trafford? jeden jeden. Højlund strzela, strzela Marcos Llorente. Wynik niezadowalający. I tak pojedziemy z słabymi nastrojami do Niemczech. Højlund gra cały czas dobrze. Myślę, że z Newcastle sobie już, yy, jak to nazwać? Zapewnił, o, zapewnił sobie miejsce. Yy, dosyć, nie, nie wiem, nie zmienił się bardzo ten skład. Myślę, że się bardziej zmienił. Kilka transferów oczywiście jest, ale myślę, że będzie ich więcej. Wygraliśmy yy, Manager of the Month, jak tutaj widać po prawej stronie. trzy dwa jeden, takie statystyki mamy w sześciu meczach. No, mogło być lepiej oczywiście. E, teraz Yoro wejdzie. E, czy jeszcze jakieś zmiany? Dajmy Højlunda. I myślę, że tak zostawimy to. Tak gramy i czy wygramy? I tak wygrywamy. Højlund z kolejną bramką. Tym razem bez Man of the Match. No i teraz, <laughs> jak to niektórzy by powiedzieli, creme de la creme. Półfinał w Niemczech na stadionie Leverkusen. Skład się dużo nie zmienił. Przynajmniej tak z mojego punktu widzenia. Trochę rotacji na pozycjach, ale zawodnicy cały czas ci sami.
Thank you all for your patience. We're going to start taking questions now.
Okay, guys, we're going to wrap this up.
Ech, no to zobaczmy. E, Tomori nie zejdzie w tym meczu. Gramy najmocniejszym składem, nieważne czy Højlund ma dobrą czy złą formę, ale chcę tutaj wygrać. Czy to zrobimy? Tak jest! Uwierzyłem w Szeszko i Szeszko mi się odwdzięczył. Dziękuję ci, Szeszko. Dałeś nam finał Champions League. Możemy to zrobić. Yy, A C Milan na swoim stadionie zdobył zaliczkę dwóch bramek, ale zobaczymy, bo oczywiście Barcelona umie się rozstrzelać. Zobaczymy, czy oni się rozstrzelają, czy jednak powstrzymają się. Gramy z Brentfordem po tej świetnej wygranej z Leverkusen. Yy, Mazraoui bardzo taki, nie, niesmaczony, jak to jest rozpaczony chyba to jest unhappy, to jest po polsku chyba rozpo-, rozpaczony, tak jest. Yy, lekko mu trzeba zrotować tym składem, bo fakt, nie rotowałem go. Yy, skrzydła sobie również zamienimy. Bruno. Yy, no. Dobra, tak, tak to zostawimy. Tak rozegramy ten mecz. Remisujemy go, niestety Højlund nie strzela, a mógł nam, mógł nam dać trzy punkty. Nasza lokata bardzo, bardzo niezadowalająca. Mamy, nawet nie mamy zapewnionego Champions League, a to jest minimum, jakie chcę osiągnąć na ten, na ten słaby sezon w Premier League. No tutaj mecz z Liverpoolem nam nie pomoże w... Um, albo nie, nie pomoże, nie ułatwi, bo pomóc może. Nie ułatwi nam tej drogi.
Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now. Okay, guys, uh, we got a
Najmocniejszy skład. Zobaczmy, czy wygramy na Anfield znowu i niestety remis. Szeszko strzela, strzela Bruno. To nam cały czas daje piąte miejsce, dwa mecze do końca i punkt straty. Słabo, słabo, jeszcze raz słabo gramy z Wolves u siebie. Szeszko się rozwinął na osiemdziesiąt dziewięć i się skończył rozwijać. Gramy z Wolves, jak już mówiłem. Lookman, okej. Tutaj y, kolejny plus. Myślę, że możemy dać pod strzały dla tego skrzydłowego. Matchday. Y, Højlund, Mazraoui może wejść teraz na prawą. Wejdzie sobie resztę, też wejdzie sobie, zamienimy obronę. I jeszcze sobie wejdzie Barrios za Kobiego. Tak rozegramy ten mecz i, i wygrywamy. Tutaj się lekko rozstrzelaliśmy, bo Kvaratskhelia dwa razy Højlund i West Brom, West Bromwich Albion wygrywa z Arsenalem, co oznacza, że mamy dwa punkty zaliczki, e, więc potrzebujemy remisu. Remisu. Na ostatni mecz z Evertonem u siebie, więc chyba wiecie, co to oznacza. Najmocniejszy skład. <laughs> Myślę, że to jest pewne.
Okay, guys, we're ready to start taking some questions now. Okay, guys, we'll be
Højlund myślę, że no cóż, niestety nie uda się nam zagrać najlepszym składem, ale cały czas Højlund ma dobrą formę, pewnie ma więcej bramek niż Szeszko znowu, więc myślę, że z tym faktem, jeśli tak będzie, a wydaje mi się, że w tym odcinku e, zobaczymy statystyki, e, to uznajcie, czy e, Højlund powinien e, zastąpić, czy Szeszko przez to powinien zostać sprzedany, czy nie. Nie wiem, wy to określcie. Theo Hills. Chciałbym zobaczyć, który to Theo Hills. Świetny. Dobra, trzeba go na pewno wziąć. I e, Bishop. Bishop. Okej, też dobry potencjał. Myślę, że od razu tu wejdziemy i damy na listę wypożyczeń.
Okej, tutaj jest wypożyczenie Łuczak siedemdziesiąt siedem. Myślę, że w poprzednim odcinku to widzieliśmy już. <clears throat> Ale świetnie, świetnie, że to możemy zauważyć. Taki, taki rozwój. Jak mówiłem, najmocniejszy skład, trzy punkty najlepiej. O Jezu. E, pierwszy skład pokazał, co umie. Gra skrzydłami, Garnacho dwie, Kvaratskhelia, no i jeszcze Bruno. cztery do zera. <clears throat> Co nas upewnia w tym, że mamy Champions League na następny, jak to na następny sezon, jeśli przegramy na przykład finał. A co do finału, ja myślę, że finał możemy sobie odstawić na kolejny odcinek. Eee, no droga, zremisowali na Camp Nou, żebyście sobie zobaczyli. No można powiedzieć tak, nasza droga nie była zbyt kolorowa, bo pamiętam, że no punkt nam tutaj w lidze do już pewnej ósemki. Ale cóż, playoffy Monaco, potem Real Madryt, potem Lipsk, Leverkusen. I teraz czy pokonamy A C Milan? To już zobaczymy w poprzednim odcinku. Znaczy w poprzednim, w następnym. Patrząc na resztę, Aston Villa wygrała w Carabao Cup. Nie wiem, gdzie my doszliśmy. Ale dobra. Emirates, Liverpool niestety wygrywa. Middlesbrough mogło wygrać, to byłoby tak piękne, ale niestety nie dają rady. My też nie dajemy rady. Tutaj wygraliśmy po dosyć bardzo, dosyć bardzo wyrównanym meczu. A w Premier League skończyliśmy na czwartym miejscu. Tyle samo punktów co Totenham, a City dosyć zdominowało. No ale cóż, zobaczmy na dół tabeli. West Bromwich Albion niestety spada, czternaście punktów. Mm, Leeds, Fulham, szkoda. E, z ciekawych no to Liverpool szósty, Arsenal piąty, Chelsea ósma. No sami widzicie, nie będę mówił. E, co jeszcze możemy zobaczyć? Europa League. Totenham wygrał z Fiol Fiolką, Fiole, Fiorentiną, Fio, Fiorentiną, nie umiem mówić. Manchester City z Lazio przegrał. Dosyć ciekawy wynik. Liga Konferencji, finał e, Stade Rennais, Villarreal, Roma odpadła. Ok, i jeszcze trzeba zobaczyć oczywiście, czy polskie kluby były, bo jak żeby inaczej. E, zjeżdżamy Cracovia, trzynaste miejsce.
Raków dwudziesty trzeci się i praktycznie idealnie złapał. I były dwa kluby. Zobaczmy w playoffach. Aberdeen pokonał Cracovię i Raków został pokonany przez Helsinki. I jeszcze na szybciora polskie kluby. Tutaj powinien być jeden. Jest Lech Poznań osiemnaste. Dosyć wysoko. Playoffy. Tu jest z Celticiem dostali trzy do jednego. A wygrali, tak nie. Prze-, przegrali pierwszy mecz jeden zero, a drugi trzy jeden. No cóż, w Champions League nie ma żadnego. Mamy szansę na drugie trofeum, a jeden z tych, co liczymy, yy, w tym sezonie. Więc jak mówiłem, tutaj sobie skończymy. Ja wi-, mam nadzieję, że was widzę na finale, który będzie rozgrywany przeze mnie. Będę grał, yy, i wam chyba tam powycinam. Zobaczymy, jak to zrobię, ale to dopiero za tydzień, więc ja wam dziękuję. Do widzenia, do zobaczenia i widzimy się za tydzień. Cześć.